Andrzej Szejna, Zjednoczona Lewica.
Tak,
Ja myślę, że do tego tematu trzeba podejść naprawdę mądrze, racjonalnie i po ludzku. Po pierwsze, należy odróżnić uchodźców politycznych od imigrantów ekonomicznych. I to jest podstawowa sprawa.
Ale przecież ludzie to wiedzą.
Ludzie to wiedzą, ale trzeba ich odróżnić i w jakiś sposób podzielić. I to jest najistotniejsze, ponieważ uchodźca polityczny to jest tak, jak żadna z osób tutaj, myślę, na tej sali czy za tym stołem, nie odmówiłaby pomocy człowiekowi, który, nie wiem, padł na, nagle na chodniku i dostał zawału, czy komukolwiek innemu.
Wiadomo.
Tak samo nie można odmówić pomocy człowiekowi, który w swoim kraju może stracić życie.
No ale odmawiamy tej pomocy. No, no owszem, odmawiamy.
Nie, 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 nie. To jest jedna rzecz. I teraz trzeba ich odróżnić. Natomiast, natomiast prawda jest taka, że ta fala uchodźców nie jest tak do końca uzasadniona jakąś nadzwyczajną sytuacją polityczną. Ona nagle jest tak naprawdę również falą gospodarczą. I tutaj rzeczywiście jest pełne prawo.
O tej fali już dwadzieścia lat temu pisano, że będzie taka fala.
Tak, ale dzisiaj jest pełne prawo każdego kraju, również Polski w ramach Unii Europejskiej, określić swoje możliwości. Na co Polskę stać, na co stać gminy, samorządy, co możemy zrobić, bo wiecie, czego ja się...
No dobrze, ale pan cały czas mówi o tym, co możemy i to zostało zrobione. Polska określiła, ile osób przyjmie, miasta teraz określają, czy są, czy gminy są w stanie.
Nie. Ale... No właśnie, więc zostało to, ale zostało to, panie redaktor, właśnie zrobione bez, bezrozumnie.
To się dzieje. W jaki sposób bezrozumny?
Otóż tak, że ja na przykład, ja na przykład polemizując, nie atakując, ale polemizując ze słowami pana ministra Schetyny w tym temacie, mówię tak, no, że po co przyjmujemy na siebie zobowiązania, których nie możemy wykonać? Mówimy, że na przykład umieścimy ich w obozach uchodźców, tak jak Polaków umieszczano kiedyś?
W ośrodkach, to nie są obozy, to są ośrodki.
No ja, jak możemy, ale jak to będzie wyglądało? Oni będą co, za, za drutami będą, za, za, jak to będzie wyglądało? Czy wy to wiecie już, czy nie wiecie? Czy po prostu przyjęliście zobowiązanie, którego nie, nie wiecie?
No ale bez demagogii, no przecież naprawdę, no przecież są ośrodki, przecież my przyjmujemy, żeby Państwo y, wiedzieli, jakie są liczby.
Grzegorz Schetyna.
W tym roku, w tym roku, jeśli chodzi o na przykład ludzi z Ukrainy, którzy przyjechali i zwrócili się o polski paszport, o polskie obywatelstwo, to jest jedenaście i pół tysiąca. To, to są takie liczby. W Polsce jest, w Polsce, do Polski przybywa naprawdę bardzo dużo uchodźców ze wschodu, głównie z Ukrainy, ale także z Czeczenii. Myśmy w latach dziewięćdziesiątych jako kraj po dwóch wojnach czeczeńskich przyjęli ponad osiemdziesiąt sześć tysięcy Czeczenów.
Ale właśnie z nimi sobie nie poradziliśmy do dzisiaj.
Islam, no właśnie sobie, ale dokładnie sobie poradziliśmy, bo to jest tak, jak pan mówił, też oni pobyli i większość z nich wyjechało do Francji do, do, i do Wielkiej Brytanii.
Przecież oni się w ogóle nie...
Ale teraz tak nie będzie, ponieważ zasady są inne.
A tak, teraz jest, jest dokładnie tak, jest
Trzeba zadeklarować, że zostanie się w Polsce.
A, no właśnie.
readmisja i dla, stąd, ale porównajmy te liczby. Ponad osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt sześć tysięcy, a teraz jest, mówimy o sześć i pół.
Ale...
Jesteśmy w stanie przyjąć taką liczbę, dlatego ją przyjmujemy. To nie jest bezrozumne, tylko to jest dokładnie przemyślane, żeby pan to miał, miał wiedzę.
Panie, panie ministrze, dobrze, tylko niech pan nie...
Znaczy, i dlatego trzeba bardzo to spokojnie, to nie są wielkie liczby, to nie są wielkie liczby. Te przymiarki pierwsze były dużo, dużo większe. Podajcie przykład Węgier. Węgry mają pięćdziesiąt cztery tysiące uchodźców To są, no tak, i wielki problem.
No i duży problem.
Dlatego bardzo dokładnie to przemyśleliśmy, bardzo dokładnie to policzyliśmy. Dlatego rozmawiamy z państwami.
I zmieszczą się te osoby.
Tak, dokładnie tak.
Ale
Natomiast oczywiście, tylko tak jak mówię, główny, Polska jest krajem, który jest obiektem emigracji. Do Polski emig- ale, ale do Polski też emigruje dużo ludzi, naprawdę.
tranzytu, tranzytu, tranzytu.
Z Ukrainy, z, z Rosji, z Białorusi. Dużo, dużo w Polsce jest takich ludzi, tylko oni się szybko asymilują. Oczywiście inna sprawa jest z tymi, którzy przyjadą z Syrii, bo jest, proces asymilacji będzie trudniejszy, ale on też, oni zostaną poddani.
No więc właśnie.
Pozwólmy jeszcze skończyć wypowiedź Andrzejowi Szejnie i oddajemy głos dwóm osobom, które cierpliwie czekają.
Tak, ja, yy, no więc, no więc ja oczywiście krótko, żeby nie zabierać czasu moim, moim...
Mówił pan, że to się nie, pom- nie pomieszczą się, że to bez sensu, a teraz
Nie, nie, ja nie wiem, nie, nie, to nie, nie jest w tym rzecz. Mi się wydaje, że robiło, było to robione trochę ad hoc, troszkę pod presją Unii Europejskiej, troszkę przy wyrwaniu się z Solidarności Grupy Wyszehradzkiej i dzisiaj nie wiemy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli pan minister mnie zapewnia, będziemy mieli sprawdzian za miesiąc, dwa, trzy i to będzie proste.
Tak, w przyszłym roku.
Natomiast nie można porównywać fali migracji na przykład z Ukrainy z falą oczywiście z Syrii. To jest zupełnie inna kultura, to jest nasza kultura.
Ale Czeczenów już można, no, bo też są muzułmanami.
No, oczywiście, tylko że tak jak pan minister powiedział, Czeczeni przyjechali na chwilkę i od razu się wyprowadzili od nas.
Ponad sześć tysięcy, ponad sześć tysięcy zostało, żeby te liczby osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć było tutaj, ponad sześć tysięcy zostało w Polsce i w Polsce funkcjonuje.
różnie, różnie.
Znaczy